Wracamy po przerwie z kolejnym gościem, ze mną Paweł Gołdys. Pawle, e, przede wszystkim przedsiębiorca, specjalista do spraw e-commerce, pomagasz ekspandować polskim podmiotom na rynki zagraniczne, natomiast na bardzo specyficzne rynki. Ten temat poruszymy za chwilkę. Powiedz mi, czym jest dla Ciebie przedsiębiorczość? Tak troszkę a propos naszego konkursowe, konkursu, który organizujemy dla naszych fanów na Facebooku i YouTubie.
Cześć przede wszystkim. Pytanie jest takie dość e, trudne do odpowiedzenia, bo ciężko jest powiedzieć tak jednoznacznie. No, przede wszystkim to jest też e, jakaś odpowiedzialność za to, co się robi, e, za osoby, które z tobą pracują. E, no i próba zbudowania czegoś tak naprawdę z niczego, tak? Bo jakiś, na początku jest jakiś pomysł, idea, a później cała masa przeszkód, żeby to wdrożyć. No i jak już to się uda, no to później ta ciągła odpowiedzialność za, za osoby, które z tobą pracują, tak? Bo jakby jedno to być przedsiębiorcą, a drugie też odpowiadać za, za to wszystko, co się dzieje.
Wizję Pawła już znacie. Chcielibyśmy, albo inaczej, jesteśmy bardzo ciekawi, jaka jest Wasza wizja, jaka jest Wasza definicja przedsiębiorczości. Napiszcie nam, a najbardziej kreatywny komentarz zostanie nagrodzony pakietem nagrań, których, e, które z, pochodzą z aktualnego seminarium z Warszawy, z Bobrowieckiej. Powiedz mi, Pawle, w takim razie, a pomagasz przedsiębiorcom podbijać rynki zagraniczne. Jakie kompetencje, jaka wiedza, jakie doświadczenia stoją za tym, abyś mógł w ogóle takie usługi świadczyć?
Wiesz co, no, jest trochę firm, które świadczą podobne usługi, natomiast jakby mi się wydaje, że naszą taką mocną stroną jest to, że my sami na tych rynkach działamy, więc to nie jest jakiś pomysł, który my sobie wymyśliliśmy i teraz próbujemy go komuś przedstawić i, i on może nie działa, tylko to trochę jak z tymi zabawkami, my, je, my go testujemy na sobie, tak? Od prawie dziesięciu lat sami sprzedajemy za granicą na tych rynkach i te wszystkie dobre rzeczy, które u nas funkcjonują, staramy się teraz wdrożyć w inne firmy, więc jakby to, co się nie udało, no to odkładamy na bok, natomiast to, co się udało, teraz oferujemy innym, więc jakby najpierw testujemy coś na sobie, przetestowaliśmy przez ładnych kilka lat i teraz to oferujemy, więc myślę, że jakieś takie doświadczenie przede wszystkim z tym związane.
No właśnie, tak jak powiedziałeś, Twoja forma działalności troszkę wyewoluowała. To nie było od początku, to nie była od początku pomoc w wychodzeniu na rynki zagraniczne polskim podmiotom, ale to był sklep internetowy związany z branżą A G D, R T V.
Tak, tak, to, to nadal jest sklep internetowy. My jakby nadal sprzedajemy, nadal prowadzimy ten sklep i nie zamierzamy z tego rezygnować.
Mhm.
Zresztą to jest taki najlepszy dowód na to, że warto, tak? Więc jakby my, my wchodząc w tę usługę nie, nie uciekamy od sprzedaży, wręcz przeciwnie, nadal chcemy sprzedawać, bo to jest dowód na to, że warto i że się opłaci, więc jakby Usługa pojawiła się dopiero później, jak zauważyliśmy, że może ktoś inny też będzie miał takie problemy, jakie my mieliśmy na początku i, i pomagamy w tym.
Mhm. E, Dlaczego branża e-commerce? Skąd w ogóle pomysł na to, żeby ruszyć ze sklepem internetowym?
Chyba jak zwykle jakiś chwila, przypadek, <laughs> zdarzenie losowe. Nie, tak naprawdę e, sam pracowałem w dwóch sklepach internetowych.
Mhm.
Niestety te, oba te sklepy upadły. E, no i jakby postanowiliśmy, że zrobimy taki, który nie upadnie, tak? E, no, też za chwilę mieliśmy upaść, ale jakby się udało. E, natomiast e, to chyba była taka chęć zbudowania czegoś, gdzie, gdzie się było w tym sklepie innym internetowym, widziało, jak to nie, nie powinno funkcjonować, to chęć zrobienia tego lepiej, tak? Pokazania, że, że ja potrafię.
Założeniem waszego biznesu od samego początku była ekspansja na rynki zagraniczne. Natomiast o dziwo nie były to rynki, które są najbardziej popularne, powiedzmy Niemcy, Wielka Brytania, rynki, które uważane są za największe. Wy wybraliście inny kierunek, bardziej południowy wschód albo całkowicie wschód, a zaczęliście od e, takich krajów jak Czechy, Słowacja, Rumunia, Węgry. Dlaczego?
Wiesz co, no, to chyba tak jak z każdym biznesem, no, trzeba sobie gdzieś próbować znaleźć jakąś niszę. I dla nas właśnie tą niszą są te kraje, bo jak z wieloma osobami rozmawiam i, i mówimy o tym, gdzie, gdzie warto wchodzić, no bo to właśnie jest taka pierwsza myśl. Niemcy, Wielka Brytania, Francja i, i, i tutaj ten Zachód. No i okej, ja, ja się zgadzam z tym, rynki są bardzo duże, potencjał jest bardzo duży, ale też i konkurencja jest bardzo duża. Zupełnie inna mentalność, inne oczekiwania klientów. A te rynki, na których my działamy, one są bardziej kulturowo do nas podobne, więc nam wydaje się, że jest nam lepiej na tych rynkach, bardziej rozumiemy tych klientów, ale też właśnie taka nisza, dlatego że właśnie wszyscy myślą o Zachodzie, to my myślimy o zupełnie o czymś innym.
Rozumiem. Pomimo tej, powiedzmy, bliskości, te rynki wciąż są różne i cechują się różnymi charakterystycznymi właśnie wskaźni- atrybutami, cechami. Powiedz mi, właśnie byłbyś w stanie określić, jak to wygląda właśnie, czym charakteryzuje się na przykład rynek czeski, czym charakteryzuje się rynek węgierski, rumuński, na których działacie?
No tak, to jest, to, to jest właśnie taki ciekawostka, bo każdy, każdy kraj ma jakieś swoje oczekiwania, tak? Rumuni są bardzo impulsywni, oczekują, jak już złożą zamówienie, to najchętniej by otworzyli drzwi i czekali na kuriera, żeby był. Natomiast Włosi na przykład mają zupełnie inne podejście do sprawy. Jak im powiesz, że towar przyjdzie za tydzień, to jest okej, a jak za tydzień zadzwonisz i powiesz, że no jest wtopa i się nie udało i będzie jeszcze tydzień, to też powiesz, że jest okej, tak? I jakby Te, te wszystkie rynki mają zupełnie inne oczekiwania. My dlatego na przykład w obsłudze zatrudniamy natywów, tak? Bo, bo możemy zatrudnić kogoś, kto się nauczył włoskiego, ale to nie będzie ta jakość, aniżeli jak zatrudnimy Włocha prawdziwego. On zupełnie inaczej się dogada z klientami, on zna ich oczekiwania i on ich czuje, on wie, czego oni chcą i potrafi z nimi rozmawiać, także jakby rzeczywiście każdy rynek jest zupełnie inny.
Rozumiem. Co dokładnie oznacza zwrot pomagamy podbijać rynki zagraniczne?
Ojejku, no, można to tłumaczyć w różny sposób. No, to jest, zachęcamy, tak? Zachęcamy. Widzimy sami potencjał w tym, nam się udało i wydaje nam się, że takie możliwości, jakie daje uczestnictwo w Unii Europejskiej, swobodny przepływ kapitału ludzi, to, to warto, tak? I to, to trzeba traktować jako zachętę do tego, że nawet jeżeli jest ci tutaj dobrze, biznes ci idzie dobrze, to dlaczego nie skorzystać z, z tych pięciuset milionów ludzi, którzy żyją w Europie i możesz do nich bez problemu dostarczać te produkty, możesz ich obsługiwać. No, cały rynek jest przed tobą e, i dlaczego z tego nie korzystać?
Rozumiem. Pawle, zakładam sklep internetowy, zgłaszam się do Ciebie, chcę ekspandować na inne rynki. Jak wygląda ten proces i jak się do niego przygotować?
No, jeżeli masz już sklep, to wypadałoby go przetłumaczyć, tak? Jeszcze zanim to przetłumaczysz, no to musimy się spotkać, porozmawiać, wymienić kilka maili, żebyśmy ustalili, który kraj będzie dla Ciebie najlepszy, bo coś, co komuś się sprzedaje dobrze w Czechach, niekoniecznie w innej branży będzie to miało sens, więc jakby najpierw Ci pomożemy w tym, żebyś optymalnie zdecydował, z którym krajem chciałbyś zacząć swoją przygodę. Jak już zdecydujesz, że to, nie wiem, są Włochy, no to później Ci możemy pomóc w przetłumaczeniu strony internetowej, w kontakcie do, do biura księgowego, do, do prawnika, żeby Ci regulamin przygotował, tak żebyś cały czas czuł wsparcie z naszej strony. My się dzielimy swoją wiedzą, którą zdobyliśmy przez te dziesięć lat, to co nas kosztowało sporo ciężkiej pracy. I to robimy tak naprawdę za darmo, tak, pomagamy Ci. A dopiero w momencie, kiedy zaczynasz sprzedawać, kiedy masz już pierwsze zamówienia, no to wtedy jakby zaczynamy jakby współpracę taką prawdziwą, kiedy jest to pierwsze zamówienie, tak, czyli ten pierwszy sukces, na który każdy czeka. <laughs>
Dokładnie. dziesięć lat to bardzo długi okres czasu jak na, na biznes. Jestem ciekawy, czy to była cały czas, to był cały czas rozwój po krzywej wznoszącej, czy zdarzały się momenty kryzysu? Jak sam powiedziałeś, dwa biznesy, w których wcześniej pracowałeś, nie miały tego szczęścia i niestety poległy. Ten trzeci miał być inny, ale czy byliście blisko powtórzenia scenariusza z poprzednich?
Wiesz co, no tak, przed ekspansją byliśmy blisko powtórzenia tego scenariusza, natomiast jakby właśnie postawiliśmy mocno na ekspansję i, i to, to zadziałało i to się udało. Natomiast no, jak w każdym biznesie chyba są takie Górki i dołki. Natomiast jakby to, co my staramy się robić, to staramy się być konsekwentni w tym, tak? To, co robimy i jakby nie popadać zbytnio w euforię, bo jakby bardzo łatwo jest osiągnąć sukces, rozdmuchać wszystkie koszta z tym związane i, i, i tutaj osiąść na laurach. Natomiast my jakby staramy się konsekwentnie, powoli, małymi kroczkami iść do przodu. Może to nie jest tak spektakularne, ale taki trochę długodystansowiec, tak? Więc jakby taką politykę sobie założyliśmy no i jak na razie sprawdza się.
Jakie rady dałbyś osobom, które chcą wystartować w branży e-commerce, które chcą stworzyć sklep internetowy?
Znaczy, branża e-commerce nie jest łatwą branżą, chociażby ze względu na dość niskie marże, więc jakby na pewno dobrze się trzeba zastanowić, czy, czy to na pewno ta branża, bo dużo osób ma takie przemyślenie, ono się zmienia oczywiście, ale ma takie przemyślenie, że to ja, laptop i, i mój pokoik i będę sobie stąd wysyłał. Pewnie to działa do pewnego momentu, natomiast jeżeli chcemy osiągnąć skalę, no to trzeba się nad tym pochylić o wiele bardziej i wtedy to ma sens. W tej chwili jest bardzo dużo gotowych rozwiązań, platform, można sobie też, też jakby to, co na co bym zwrócił uwagę, to na pewno nie inwestowałbym zbytnio w takie koszta stałe, nie wynajmowałbym magazynu, nie zatrudniał nie wiadomo ilu osób, tak? Na, na to zawsze przyjdzie czas. Są teraz firmy, które outsourcują usługi logistyczne. To po co ja mam wynajmować magazyn, ponosząc stały koszt miesięczny, kiedy ja mogę płacić od każdego zamówienia, które, które mi wpadnie, tak? I jakby będzie, no to zapłacę, nie będzie, to nie zapłacę, więc jakby na pewno bym tutaj był ostrożny w kosztach, to, to, to na pewno.
Czyli z jednym słowem, zawsze trzeba mieć umiar i w inwestowaniu, i w optymalizowaniu.
Dokładnie.
Jakie plany na dalszy rozwój działalności? Ekspandujemy na inne rynki, czy nie ekspandujemy na inne rynki?
Znaczy my mamy, <clears throat> my chcielibyśmy jakby nadal rozwijać tą usługę. Z tą usługą jesteśmy od czterech lat. Mamy już kilku poważnych partnerów, z którymi współpracujemy, natomiast jakby na pewno chcielibyśmy ten rynek poszerzać. Może na przyszłość sprowadzać firmy rumuńskie do Polski na przykład, albo czeskie. Jakby możliwości jest dość dużo, pomysłów też, ale na pewno, na pewno chcielibyśmy umocnić tą pozycję, jeżeli chodzi o te kraje, na których działamy, tak żeby no, wprowadzać tam coraz to więcej firm.
Pawle, tego Ci serdecznie życzę, aby Wasz brand był coraz bardziej rozpoznawalny, jeszcze bardziej niż jest teraz i aby wszystkie te założenia, o których powiedziałeś, spełniły się w stu procentach. Dziękuję Ci uprzejmie i mam dla Ciebie prezent, nasze azbirowe piwko.
O, dziękuję ślicznie.
Proszę Cię uprzejmie na lepszy humor. Dziękuję raz jeszcze.
Dzięki śliczne.
Wracamy za chwilę z kolejnym gościem. Do zobaczenia.